Już w niedzielę 28 sierpnia organizujemy w Parku Tysiąclecia taki duży festyn charytatywny. To będzie też połączone z pierwszą zielonogórską charytatywną grą w bingo, czego jeszcze w Zielonej Górze nie było. Będzie wiele atrakcji, będzie spotkanie z Bachusem naszym zielonogórskim, będzie mnóstwo dla dzieci niespodzianek, zabaw dla dorosłych, także każdy znajdzie coś dla siebie. Będziemy zbierać dla dwóch naszych podopiecznych pieniążki, podopiecznych Stowarzyszenia Warto jest Pomagać, ale też co ciekawe, tutaj u nas w Parku Tysiąclecia można powiedzieć, że już spotkamy się w tej starej odsłonie po raz ostatni, ponieważ już plac budowy został przejęty i niebawem przed nami modernizacja naszego pięknego w centrum miasta Zielonej Góry Parku Tysiąclecia. Każdy zielonogórzanin może przyjść na nasz festyn, na ten piękny, wspólnie spędzony czas, ponieważ atrakcji będzie bardzo wiele, od dmuchańców, malowania twarzy, po pysznego grilla, pyszne ziemniaki z gzikiem i z olejem lnianym, będą skakańce, dmuchańce, zabawy, bańko ula, będą pokazy taneczne Keep on Dancing, także naprawdę wiele atrakcji od godziny 12 już zapraszamy w najbliższą niedzielę tutaj do Parku Tysiąclecia w samym sercu miasta Zielonej Góry.